Witam Państwa serdecznie na kolejnym 22. posiedzeniu Rady Ministrów. Jest już dobrą tradycją, że posiedzenie zaczniemy od projektów deregulacyjnych. Także dzisiaj mamy kolejny projekt, który może skutecznie zabezpieczyć tych, którzy padają próbą wyłudzeń czy oszustw przy ubezpieczeniach obowiązkowych. To jest dalszy ciąg naszych działań. Bardzo wielu Polaków już skorzystało z możliwości zabezpieczenia PESEL-u. Pan premier Gawkowski poinformował mnie, że to już 5 milionów obywatelek i obywateli skorzystało z tej możliwości. Tutaj mówimy o ubezpieczeniach obowiązkowych, ubezpieczeniowym funduszu gwarancyjnym i ubezpieczycieli komunikacyjnych. Tego obszaru to będzie dotyczyło i nie będzie już można wyłudzać poprzez używanie czegoś PESEL-u tak bezproblemowo, jak to do tej pory było. Chyba bardzo ważna sprawa, szczególnie dla tych, którzy przeżyli takie doświadczenie. Chciałem także ministrowi spraw zagranicznych podziękować za w sumie nieduży przepis, wydawałoby się, ale umożliwi on korzystanie z pomocy wszystkich ambasad Unii Europejskiej w krajach, gdzie polski obywatel na przykład zgubi paszport albo znajdzie się z jakimś problemem, a akurat w tym państwie nie ma naszej ambasady i konsulatu i będzie mógł w związku z tym skorzystać z pomocy wszystkich placówek państw Unii Europejskiej, które w porozumieniu oczywiście z naszymi władzami będą mogły na przykład wydać przy zgubieniu paszportu tymczasowe zaświadczenie, które umożliwi na przykład powrót do kraju. Także drobna sprawa, ale jak Państwo wiecie, zdarzają się nieszczęścia poza granicami Polski w różnych, często egzotycznych miejscach, więc dziękuję za to są tylko przykłady oczywiście, ale za konsekwentne szukanie wszystkiego, co w polskich przepisach utrudnia życie i wszystkiego, co można bezkosztowo zrobić i szybko, tak aby ludziom żyło się rzeczywiście lepiej i łatwiej i żeby było jak najmniej zagrożeń.
Rozpoczynamy nasze posiedzenie w nowej rzeczywistości politycznej. Wszyscy przeżywaliśmy bardzo ostatnie miesiące, tygodnie kampanii wyborczej. Chciałbym, żeby bez wyjątku wszystkie panie i panowie ministrowie traktowali z powagą tę nową sytuację, ale przez powagę rozumiem jeszcze więcej pracy. Rzeczywistość polityczna jest nowa, bo będziemy mieli nowego prezydenta, ale nie zmieniła się w Polsce konstytucja, nie zmieniło się nasze zobowiązanie i nie zmieniły się oczekiwania obywateli. W Polsce rządzi rząd, co jest wielkim obowiązkiem, wielkim zaszczytem i nawet jeśli tak czujemy, że może być trudniej niż niektórzy z nas sądzili, że będzie, to jesteście tutaj od trudnych rzeczy, a nie od łatwych. Jeśli ktoś jest od łatwych rzeczy, to powinien oczywiście poszukać innego zajęcia, więc bardzo, bardzo liczę na, wiadomo, kilka godzin trzeba było przemyśleć wszystko, co się stało, ale traktujcie swoją robotę jak zawsze, serio, poważnie i z pełnym zaangażowaniem. Zwróciłem się do liderów koalicji 15 października w czasie naszego wczorajszego spotkania z kwestią wotum zaufania dla rządu. Pan marszałek Szymon Hołownia zaproponował, aby głosowanie, ten punkt odbył się w środę 11 czerwca, czyli za tydzień. Podano pierw informację, że to będzie wtorek, ale okazuje się, że sala sejmowa we wtorek jest zajęta poprzez chyba przedstawicieli Komisji Europejskiej i spotkanie z naszymi urzędnikami. Patrzę na szefa MSZ-u. Słucham? Z parlamentarzystami i więc ze względów technicznych ostatecznie ustaliliśmy z panem marszałkiem Hołownią przed chwilą, że nasze wystąpienia i głosowanie w sprawie wotum zaufania dla rządu odbędzie się 11 czerwca w środę. Jak się państwo domyślacie, wtorkowe posiedzenie rządu, będziemy też wcześniej rozmawiali, też jesteśmy umówieni z liderami koalicji 15 października, ale także z państwem będę rozmawiał nad elementami tego nowego otwarcia. To wotum zaufania to nie jest próba kontynuowania wszystkiego, co robiliśmy, bo wiemy dobrze po tym półtora roku, że niektóre rzeczy można robić lepiej, szybciej i to wotum zaufania powinno być nowym otwarciem. A więc ofensywne, a nie defensywne. Ludzie będą różnie komentowali, ale chciałbym, żebyście wy wiedzieli, że dla całej koalicji 15 października ten dzień ma być dniem takiego nowego impetu i jestem przekonany, że sprostacie temu zadaniu. No i bardzo dziękuję za to, co dotychczas udało nam się wspólnie zrobić. Konsekwencją wotum zaufania będzie oczywiście także taka okresowa ocena prac rządu i poszczególnych resortów, ale temu poświęcony będzie lipiec.
Zarówno przygotowaniem całego przyszłego roku, oczywiście kwestia budżetu, etc., ale też oceny tego, co udało się zrobić, czego nie udało się zrobić, kto za co odpowiada i z konsekwencją tego będą zmiany, o których już wcześniej mówiliśmy, ale jak to mawiają klasycy, dobrzy nie mają się czego obawiać. Dziękuję bardzo. Możemy przejść do porządku obrad, jeśli Państwo pozwolicie.